Godna jestem nawet zginąć!
Być chuda jak w gazecie. Być chuda jak ta lala. Być chuda jak aktorka. Być chuda jak modelka. Być chuda jak w gazecie. Być chuda jak ta lala. Być chuda jak aktorka. Być chuda do zżygania. Być chuda do omdlenia. Być chuda do niczego!
Grupa tak naprawdę działa już pod przewodnictwem pana Zbigniewa Skorka już tak naprawdę 40 lat. I jesteśmy amatorskim teatrem ruchu i pantomimy. I zajmujemy się tak naprawdę pantomimą, ale dzisiaj przedstawimy bardziej przedstawienie mówione, dramatyczne, ale tam też będzie ruch.
Spektakl, który dzisiaj zagramy, to Moja ciałość. Spektakl opowiada o problemach dzisiejszej młodzieży.
To jest etiuda ukazująca niebezpieczeństwa anoreksji. Ona przeznaczona jest dla ich rówieśników, a szczególnie rówieśniczek. Odsłania te mechanizmy, które właściwie poza wiedzą rodziców uruchamiają ich dzieci. Te mechanizmy, które działają na zasadzie poczty pantoflowej. Jedna koleżanka drugiej koleżance coś tam powiedziała i to wygląda tak jak modlitwa. One się modlą do drugiego Boga, żeby dał im chude ciało, żeby wyglądały jak aktorki, jak modelki i są gotowe. I końcówka jest taka scena, kiedy biczują się, że dla tej chudości są w stanie wszystko zrobić.
Będziesz karmić mnie powietrzem, podawać na mym łożu śmierci łyżeczki pełne łez moich rodziców. Żadne z nich nie powie, że jestem gruba.
A ty spojrzysz swym zimnym wzrokiem i zasądzisz. To ty, królowo moja, masz teraz kontrolę. To ty żyjesz we mnie.
Mało jest takich grup, które by były tak zgrane jak nasza. Naprawdę, aż to jest niewiarygodne, ale jesteśmy taką jedną wielką rodziną.
Oni wybrali formę przekazu, której w Polsce można jedynie się w Teatrze Małym w Tychach nauczyć i poza tym we Wrocławskim Teatrze Pantomimy. Natomiast u nas my prowadzimy od 40 lat program, w którym mogą brać udział praktycznie dzieci dziesięcioletnie i rozwijać się do 18-19 roku życia, po czym najczęściej zdają do szkół teatralnych albo idą bezpośrednio pracować we Wrocławiu.
Anoreksja, czyli jadłowstręt psychiczny, jest chorobą, u której podstaw leżą problemy psychospołeczne, tak jak niespełnianie wymogów co do własnego wyglądu, oczekiwań otoczenia oraz anormalny sposób postrzegania własnego ciała.